Cześć, witam w Auto Start Test. Właśnie odebrałem nową Toyotę rav cztery. Ok, odebrałem tę Toyotę i muszę Wam powiedzieć, że jestem pod ogromnym wrażeniem, ponieważ już samo wejście do samochodu jest mega wygodne, mega komfortowe. Ja wiem, że ten samochód jest dużym samochodem. Po pierwsze, Toyota rav cztery wygląda o wiele lepiej od swojej poprzedniczki, ale o tym za chwilę. Pierwsze wrażenie. Pierwsze wrażenie jest mega pozytywne, tak jak powiedziałem, jest mnóstwo przestrzeni i tym samochodem naprawdę jestem podekscytowany. Nie byłem tak podekscytowany Toyotą Corollą, chociaż uwielbiam Toyotę Corollę. Niestety, niestety Corolla, że tak powiem, pokazała się ze złej strony, przynajmniej dla mnie. Dobra, żeby nie marnować czasu, bardzo fajne zegary, przejrzyste. Mega mi się podoba prędkościomierz, który jest w środku, taki do połowy, czyli na styl starych, starych, wcześniejszych Mercedesów. To jest tak, średnie spalanie czterdzieści jeden przecinek pięć M P G, to podam, podam Wam e, oczywiście jak zwykle w napisach. No co ważne, mam pełen bak, no to mo- można jeździć. E, druga sprawa, trzysta, podobno trzysta sześćdziesiąt cztery mile do, do tankowania. E, no dobra, no to wyzerujemy sobie spalanie. Kamera, o Boże, no ta, ta kamera, tak szczerze mówiąc, to wygląda jeszcze gorzej niż... Jest mnóstwo czujników wokół tego samochodu, cokolwiek przejeżdża koło mnie, czy z przodu, nawet przejeżdżający samochód z przodu, zaraz wyświetla mi automatycznie obraz, że coś właśnie jest z przodu, czyli to jest dobre dla bezpieczeństwa, ale kamera jest mega beznadziejna i, i to mi się tutaj nie podoba w tej kamerze, ale jest, jest trzysta sześćdziesiąt stopni, jak ja to nazywam, czyli widać wszystko naokoło. Chociaż samochód, w którym my siedzimy, jest tutaj na kamerze pokazany jako, jako samochód biały, a ten samochód nie jest samochodem białym. No dobra, nie ma co tu dużo gadać, tylko trzeba ruszyć w drogę. Cisza przede wszystkim, czyli tak jak to w hybrydzie na dzień dobry. Bardzo duży jest ten samochód, czuć wielkość przede wszystkim wymiary tego samochodu, ale ta kamera jest naprawdę beznadziejna. To jest pierwszy minus, który włapała dla, ode mnie rav cztery. Druga sprawa, już zauważyłem, że jest ograniczona ilość miejsca tutaj na kolano od, dla kierowcy i to, to, a ta część tutaj jest mega, mega twarda. Że ja tutaj siedzę kilka minut w tym samochodzie, mnie już tutaj kolano boli, <laughs> boli mnie już noga, to, to jest, to jest troszeczkę, że tak powiem, nieporozumienie. Bardzo wysoko siedzimy, z tym, że to wysokie siedzenie akurat, ta pozycja wysoka za kierownicą, moim zdaniem jest... Momencik, spróbuję to obniżyć. No tu już jestem najniżej, ale to dobrze, bo siedząc w suwie, a bez wątpienia rav cztery jest suwem, to powinno być wysoko. Wysoka pozycja za kierownicą przeszkadzała mi trochę W Kii Sportage. Tam e, jednak jest troszeczkę za wysoko. Tutaj może ze względu na charakter tego samochodu, a nie wspomniałem o tym, jest to wersja z silnikiem dwa i pół litrowym, hybrydowa, z napędem na cztery koła. No powiem Wam, że naprawdę jest problem. No kwestia, ja nie wiem, czy projektant w tym nie siedział, czy nikt tego nie przewidział. Nie wiem, czy, to, czy ktokolwiek ze prowadzących, prowadzących, testujących te samochody wcześniej o tym wspomniał. Ja o tym mówię, ja zawsze mówię zresztą o, o tym, co jest nie tak w samochodzie, ponieważ tak naprawdę tylko mój kanał jest w pełni niezależnym kanałem motoryzacyjnym testującym samochody, dlatego że ja z tego nie żyję, dlatego że tak naprawdę dealer, od którego biorę samochody, ma na to wyłożone i też w tych moich anglojęzycznych testach również zwracamy uwagę na to, co jest nie tak i o tym też trzeba będzie wspomnieć. Ktoś kiedyś powiedział, i to chyba był, tak, to był Zachar w teście Toyoty Prius plug-in pierwszej generacji, czyli Priusa trzeciej generacji, a plug-ina pierwszej, że trzeba się do tego przyzwyczaić, do tego hamowania, ponieważ naciskając na pedał hamulca, najpierw jakby się nic nie dzieje i dopiero później potem cały system zaczyna najpierw odzyskiwać energię, a następnie przechodzi do głównego hamowania. Ja kupiłem Priusa drugiej generacji i czegoś takiego nigdy nie odczułem. Mi się hamuje normalnie tym samochodem, on też odzyskuje energię, ale hamowanie jest normalne. Nie ma jakby takiej tej dziury, czy opóźnienia w hamowaniu. Tutaj niestety jest. Jest w Corolli i to bardzo, bardzo wyczuwalne oraz w rav cztery. O właśnie, zahamowałem mocniej i jest natychmiastowa reakcja, czyli to takie spokojne hamowanie jest takim powolnym hamowaniem bez, bez jaj, bym powiedział, bez ikry. Czyli to na to trzeba uważać, trzeba wziąć poprawkę na hamowanie. To, to delikatne hamowanie nie zwalnia od razu, nie, nie przyhamowuje tego samochodu. Tutaj trzeba, trzeba jednak zahamować mm, bardziej stanowczo, mocniej. Spójrzcie na sylwetkę tego samochodu, zobaczcie przód, wygląda jak typowy amerykański samochód terenowy i to mi się w tym samochodzie podoba. Zwróćcie uwagę też na profil tego samochodu, jak ścięty jest ten cały przód. Boczna sylwetka również muskularna. W ogóle samochód jest cały taki ociosany jakby siekierą, czyli mocne, ostre kształty, coś co dzisiaj już nie jest popularne, bo dzisiaj większość samochodów posiada owalne kształty, a tutaj proszę, ostre, super kształty i to mi się podoba w tym samochodzie. Również nadkola to tak jakby ktoś wziął i po prostu wyciął nożycami do żelaza. Super to wygląda. Moim zdaniem naprawdę duży, duży plus dla Toyoty za wygląd tego samochodu. Tył, tył jest trochę taki ugrzeczniony. Ten tył On jest też ok. Jak się bliżej przyjrzymy, światła, kształt świateł, krawędzie wszystkie, to wszystko nawiązuje do całości tej sylwetki tego samochodu, ale, ale już jest taki troszeczkę bardziej ugrzeczniony. Toyota wróciła do takich materiałów sprzed lat. Ja tutaj mam na myśli miękkie, miękkie materiały wykończeniowe zarówno na drzwiach, jak i na całym podszybiu, tutaj na całej desce. Dawniej Toyota miała coś podobnego. Teraz to może, to na pewno nie jest skóra, wątpię, że to jest, może w niektórych miejscach jest skóra, ale w większości to jest sztuczny materiał i coś takiego dawniej było też w Toyocie. Ja pamiętam w Corolli E dziesięć, E jedenaście, to tam jeszcze zamiast tych twardych, które potem nastały twarde plastiki, tam w tych, tych modelach samochodów była taki, taki miękki, gumowy plastik przypominający, taki imitujący, imitujący skórę. I to mi się zawsze właśnie podobało. Zarówno chyba Mazda też to miała, japońskie samochody to miały z lat dziewięćdziesiątych tutaj, czy tam po, po dwutysięcznym roku, za chwilę do dwa tysiące drugiego. Teraz Toyota do tego wraca, wszyscy nad tym się ekscytują, ale nikt właśnie też nie wspomni o tym, że, że to już kiedyś było w troszeczkę w innej formie, ale również całe tutaj podszybie, to wszystko było bardzo miękkie w dotyku. Okay, ja sobie stanę tutaj na czerwonym świetle, a wy zobaczcie, jak rav cztery wygląda wewnątrz. Tak mówiłem, jest to silnik dwu i pół litrowy wraz z motorem elektrycznym, tworzy moc dwieście dwadzieścia dwa koni mechanicznych. Jest to wersja tak zwana all-wheel drive, czyli napęd na cztery koła. Dobra, słuchajcie, jesteśmy w środku i pierwsze co, takie zaskoczenie, ja nie wiem, czy wy to słyszycie, ale teraz jest cisza, ale jak ten samochód doładowuje baterię, to jest bardzo, bardzo głośno wewnątrz, wewnątrz pojazdu na postoju. Zacznijmy może od zegarów, które, o których już wspominałem. Te zegary bardzo dobrze wyglądają. Z tej strony standardowo widzimy poziom ładowania, bądź też jak jedziemy, czy jedziemy eco, czy też pozycja power. Następnie jest ten duży, duży wyświetlacz, a właściwie duży zegar, pół zegara, o którym różnie, również wspominałem. To jest zegar, jest to prędkość, prędkościomierz, a wewnątrz wszystkie potrzebne nam informacje, czyli jak jeździmy, jak jedziemy, jakie mamy zużycie paliwa, zużycie paliwa. Moje zużycie paliwa wynosi obecnie czterdzieści dwa przecinek sześć z racji tego, że przemieszczałem się na bardzo krótkich dystansach, czyli kilka metrów w ten sposób. Tutaj, gdzie robiłem nagranie, dlatego to spalanie bardzo wzrosło. Następnie mamy poziom paliwa oraz temperaturę. Kierownica jest taka sama, bym powiedział, jak w Corolli, czyli znowu tutaj brakuje mi tych takich dodatków chromowych tutaj wokół. Ja się przyzwyczaiłem do tego, bo tak to tutaj mniej więcej jest pełno takich srebrnych, czy tam aluminiowo, aluminiowych, bądź też chromowanych elementów w kij na kierownicy, a tutaj tego mi troszkę brakuje. To tutaj to wszystko wygląda jak w Corolli, ja bym powiedział, to bardzo podobnie wygląda jak w Corolli, te nawiewy tutaj.
Drzwi, tak widzicie, też bardzo to wszystko jest podobne. Tutaj dodatkowo mamy, mamy pamięć siedzeń, czyli możemy ustawić. Uchwyt jest bardzo fajny, ponieważ tutaj jest guma i ta guma bardzo ładnie leży, że tak powiem, pod palcami. Podłokietnik tutaj w drzwiach to jest lipa, w Corolli było miękko, miękko. Tutaj jest, jest twardo, może dwa milimetry czegoś i to wszystko. Co dalej, całe podszybie jest ładnie wykonane. Brakuje mi troszeczkę tej nici, która była, która jest właściwie w Corolli. Tej nici tutaj nie ma, jest tutaj biała taka nitka. Ona jest taka cieniutka, nawet prawie niezauważalna. Tu też by się coś przydało, no ale nie ma co narzekać. Jest z kolei duży, również duży ekran systemu multimedialnego i ta obudowa to też jest tak jak w Corolli w większości samochodów, czyli jest tak przyklejony, ale on jest ładniej przyklejony, jest tak bardziej wkomponowany w tą, w to podszybie, dlatego tutaj akurat w tym samochodzie to mi się bardzo podoba. Też rozmiar, pomimo tego, że jest duży, samochód jest wielki, tak więc nie ma problemu. Ja osobiście nie mam problemu z tym ekranem, tym bardziej, że nawet jeżeli się zniżę, to nie nachodzi aż tak bardzo, a z mojego punktu widzenia to wygląda o w ten sposób. Tutaj lusterko nie jest aż tak dużych rozmiarów jak w Corolli, bądź też szyba jest większa, dlatego wydaje mi się, że jest mniejsza, ale nie, ogólnie wydaje mi się, że to lusterko w Corolli jest większe, dlatego tam miałem z tym problem. Tutaj jest ok, widoczność również wzorowa, szczególnie te miejsca między lusterkiem a słupkiem A oraz bardzo, bardzo duże lusterka. Ja nie wiem, czy te lusterka, czy rozmiar lusterek widać tak dobrze w kamerze, ale wierzcie mi, że jak usiądziecie w tym samochodzie, to pierwsze co nawet z zewnątrz, stojąc obok tego samochodu, to te lusterka rzucają się w oczy, bo lusterka powinny być właśnie wielkie, żeby widoczność była bardzo, bardzo duża. Co dalej? Całe tutaj to podszybie, podszybie, ten cały dashboard, jak to się mówi, to on bardzo ładnie wygląda. Tutaj też mi brakuje tego chromu, no ale czy tam piano black, taki zwykły plastik zastosowali. Pokrętła do radia, to o czym też wspominał Zachar, są tak samo jakby wyprofilowane. Ten, ten wzorek gumowy jest tutaj, tutaj na tych pokrętłach oraz na tych trzymaniach tutaj, uchwytach w drzwiach przednich oraz tylnych. Tutaj mamy dodatkowo panel do sterowania, między innymi właśnie stąd też otwieramy z tej pozycji, otwieramy bagażnik. Co jeszcze? Tutaj mamy taki mały schowek. Ja go wykorzystywałem wcześniej na klucze, tutaj klucze wrzucałem. Tutaj też taki malutki schowek na coś tam. Nie powinno tu raczej nic z tego wypaść. Zobaczmy tutaj na panel. Ten panel mi się troszeczkę kojarzy chyba z Kią Rio i z Kią, Kią Stonic. To tak mniej więcej tak samo wygląda tam w tym samochodzie.
Cały tutaj możemy sobie manualnie to obsłużyć. Dodatkowo mamy tutaj używanie i właśnie czegoś mi tutaj brakuje, bo na autocentrum Zachar, włączając to, świeciły się jakieś światełka, to chyba miał lepszą wersję wyposażenia, bo tutaj tych światełek nie ma. Jest tylko właśnie high albo low, czyli mocno albo lekkie grzanie. To jest wyłączenie trakcji. Dodatkowo mamy pod spodem gniazdo U S B. Jest to jedno z trzech albo czterech gniazd, a nawet pięciu. Czyli mamy tutaj jedno. Tutaj mam gniazdo dwanaście woltów. Następnie mamy półeczkę. Ta półka w innych modelach jest również ładowarką indukcyjną. Mamy tutaj pokrętło do zmiany, o właśnie, bo to jest to, co powiedziałem w czasie jazdy, że możemy przejść z Eco na Sport, ale nie ma normal, a normal jest. Wystarczy tylko łączyć tutaj normal. Tutaj to teraz nie działa, tak działa. Jest Sport na czerwono, jest Eco lub normal na biało. Tak to wygląda. Auto hold to znamy. To mi się podoba, że w rav cztery zmiana trybu jazdy jest pod ręką kierowcy, a nie tutaj gdzieś z przodu, gdzie moja ręka haczyła, tak jak w Toyocie Corolli. Tutaj jest to o wiele lepiej zagospodarowane. Co mi się nie podoba w tym samochodzie, to to od samego początku, że ten tunel środkowy jest bardzo szeroki. On jest niepotrzebnie tak szeroki. Ja wiem, że designersko to wygląda bardzo ładnie, ale tutaj to jest twarde i moje kolano dotyka tutaj tą, tą kością, tutaj łącznie ze szwem dotykam, dotykam tutaj tego plastiku i noga potrafi boleć już po kilku kilometrach, dlatego no to tutaj troszeczkę jest nieprzemyślane. Ktoś z dużymi nogami, tak jak ja, z długimi, będzie miał problem. Co dalej? Mamy tutaj... Ogólnie samochód jest troszeczkę brudny, ale to no nie moja wina. Taki, taki otrzymałem, tak więc nie ma co narzekać. Mam tutaj na, miejsce na dwa napoje. I też mi się podoba, że te miejsca są jedno przy drugim, a nie jedno w ten sposób <laughs> wzdłuż, tylko jest w szerokość. I to jest fajne. Podłokietnik, nie, już się go nie, nie można go przesunąć, ale nie trzeba, bo jest bardzo, bardzo szeroki, bardzo duży, długi. Tutaj mamy półeczkę taką standardową jak w Priusach przykładowo. Tutaj właśnie dodatkowo dwa gniazda U S B na nas czekają, czyli, czyli to jest raz, dwa, trzy i jeszcze są dwa z tyłu, czyli pięć w sumie gniazd. Jest miękko w środku, ale, ale nie będzie, na pewno nie będzie głęboko, ponieważ tutaj znowu jest tak zaślepione i, i nie domykamy tutaj niczego. Może butelka się zmieści, półtora litrowa, tak, butelka, butelka wejdzie, no, w ten sposób. To jest butelka nie półtora litrowa, tylko zero przecinek siedem.
Dobra, schowam to z powrotem, żeby nie oskarżyli mnie, że ukradłem. Bądź też chciałem ukraść. Fotele. Zwróćcie uwagę na to, że te fotele są prawie tak wyprofilowane jak w Corolli tutaj, w tym miejscu, ale bardziej płytko. W Corolli jest to, jest to o wiele głębsze i lepiej to wygląda. Niestety znowu nie mogę ruszyć do przodu i do tyłu, tylko góra, dół z tym, z tym podłokietnikiem, przepraszam, z tym zagłówkiem. Poza tym wygodnie się w nich siedzi, ale oparcie w Corolli jest lepsze, za to siedzisko w Rawce jest lepsze. Tutaj mamy sterowanie elektryczne. Zobaczcie, czy to wygląda z tej strony. Nie, tutaj jest, manu, tutaj jest, man, jest manualne, ale u mnie z kolei jest, jest elektryczne. Co tutaj dalej? Schowek, jeszcze zerknijmy do schowka na chwilę. Jest bardzo płytki, bardzo mały właściwie. Jest tak zwana instrukcja bardzo, bardzo cieniutka. To nie jest typowa Kia Bible, tak zawsze wspominam. I ostatnio nawet kolega z Carwow również zaczął, za, zaczął mnie cytować. Lepsze jest to, że te wielkie kanały, bo ja często zostawiam komentarze, oni, oni zerkają do mnie, ale się nie odzywają. Ale zauważam, że dużo właśnie kanałów ym, łapie moje słówka, czy tam moje powiedzonka i przekładają je do siebie. Tak jak przykładowo ym, samo to zawsze mówię, że nie będę tutaj wszystkiego dotykał, bo nikt z tym nie ma na co dzień kontroli. To nawet Skodziarz ostatnio zaczął tak samo mówić. Też mu to napisałem, ale też oczywiście nie odpisał, bo Skodziarz robi testy pod park prasowy. On nigdy niczego nie skrytykuje, tylko wszystko jest pięknie i wspaniale. No, miał Corolę, Corolę nową, ale to z wypożyczalni, tak więc tam mógł powiedzieć troszeczkę więcej prawdy, ale z Kią Sportage, no to, to, to niestety było nieporozumienie. Dobra, nie będę krytykował pana, no ale taka jest prawda. E, idziemy, idę właściwie do... Aha, jeszcze zerknę tutaj sobie. E, jest oczywiście podświetlenie automatycznie, jak otworzymy sobie klapkę, czyli to jest ok. Ale nie ma znowu, no właśnie, jakoś Toyota odeszła, czy w Toyotach nigdy nie było, nie wiem. Chociaż nie, ja w Priusie mam. Odeszła od schowką na okulary. Nie ma schowka na okulary i szkoda, bo tego mi brakuje. Tutaj podobnie mamy to, co, to, co trzeba. Mm, dobra. Yy, To podgrzewanie foteli jest tutaj w końcu w, w odpowiednim miejscu, ponieważ przeważnie Toyota gdzieś tam ukrywa bardzo, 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 bardzo daleko. Tutaj już jest lepiej, czyli to mi się podoba. Cała, cała obsługa, obsługa tutaj multimedialna jest to, co już znamy, a właściwie osoby, które... Tylko to jest podświetlenie, jest czarne, może chyba, że to ono, ono się zmienia, nie wiem, nie będę w tym grzebał.
Nie interesuje mnie to zbytnio, ale, ale wiem, że osoby, które niektóre tam narzekają, że nie, nie współgra to dobrze z telefonami, czy coś takiego, nie wiem, że po, po, przydałby się jakiś upgrade. Z tego co wiem, to osoby, które testują samochody od lat, to zawsze narzekały na system multimedialny, czy tam na e, interfejs i tak dalej, na cały ten, ten właśnie system w Toyocie, że jest jakby o kilka, kilka stopni do tyłu, czy też kilka lat do tyłu przy, za innymi producentami. Dobra, idę do tyłu. Podsufitka jest jasna, to mi się tutaj podoba, bo czarne wnętrze, ogólnie ja nie lubię czarnych wnętrz w samochodach. Te słupki tutaj są ok, one mi przeszkadzają, zobaczcie. To jest mój punkt widzenia. Jest naprawdę fajnie. A jak tu już jestem, to zwróćcie uwagę na kamerę cofania, która teraz jeszcze dodatkowo słońce tutaj świeci, ale ta kamera jest naprawdę beznadziejna. Ehm, nie wiem, nie wiem, jest jeszcze gorszej jakości niż w Kii. I to w Corolli już była lepsza, ale tutaj to jest, to jest dramat. To jest naprawdę dramat. W aucie za taką kasę powinno już być Full H D standardem, a nie jakieś takie pff, nawet niepełne chyba S D to jest tak, jest bo jest, o, żeby, żeby nie stuknąć do kogoś, ale nic poza tym. Do tyłu widoczność w lusterku, tak jak widzicie, jest to co widzimy. Jak się obrócę, to jest tak. Tutaj te słupki e, ostatnie są bardzo, bardzo grube, bardzo szerokie. Tam są co prawda okienka duże, ale to przez to to mi tak nic nie widać. Chociaż tak jak ja zawsze wspominam, ja parkuję na lusterka. Czasami zerknę do super cztery K kamery, <laughs> a tak to stara szkoła na lusterka parkowanie i to mi w zupełności wystarczy. Ilość miejsca, tak jak wspominałem na samym początku, w nowej rav cztery miejsca jest bardzo dużo. Tak więc teraz przyjmę, postaram się przyjąć odpowiednią pozycję. Kierownica regulowana w dwóch płaszczyznach, ale mogłaby troszeczkę jeszcze wyżej móc się podnieść. Ja życzyłbym sobie tego, żeby mogła iść do góry jeszcze bardziej przy moim wzroście. No teraz jest idealnie. Nad głową mam jakieś cztery palce. Tutaj przed kolanami również na cztery palce. Problemem jest tylko tutaj ta część. Rewelacja. Przy, przy wzroście metr dziewięćdziesiąt jeden przecinek trzy. Dotykam co prawda przedniego fotela, ale moje nogi nie wbijają się tutaj. Plus za to, że nie ma skorupy, tylko jest ładnie miękko. Jakaś skóra, czyli znowu samochód nie dla vegan, dla wegan. <laughs> Nad głową zagłówki całkiem ok, nad głową no grubo nawet sześć palców bym powiedział.
Mamy podłokietnik, w podłokietniku dwa miejsca na napoje, na butelkę zero siedem, która na upartego wejdzie, oraz kubek półlitrowy, który też bez problemu się mieści. Co tutaj dalej? Kanapa ogólnie jest bardzo szeroka, to mi się podoba tutaj w tym samochodzie, że nawet na upartego całkiem możliwe, że przewieziemy trzech pasażerów. Może ten środkowy będzie jakiś taki cienki pasażer chudy, ale, ale wejdzie. Mamy tutaj regulację stopnia nachylenia tego, tej kanapy, tego oparcia. Tak, może nie jest to jakoś mega, ale o, taka różnica jest. To jest minimum z maksimum. Tak to wygląda, czyli można się prawie przespać. Mamy tutaj miejsce tak z tyłu w drzwiach, podobnie jak podob-, zamknę te drzwi, <clears throat> podobnie jak z tyłu, jak z przodu znaczy się, jest również twardo. Tutaj jest ten, tu jest plastik, tu już nie ma gumy. Tu jest plastik, tutaj zaoszczędzili kawałek gumy na twardy, mało przyjemny plastik. Mm, ale za to tutaj jest miękko. Mamy tutaj jeden haczyk, drugi haczyk, jakby ktoś chciał się powiesić podczas jazdy. Widoczność, duże okna. Tutaj możemy sobie zerknąć do, do tyłu na bagażnik, bo roleta jest schowana. I tak to wygląda. Jedno źródło, źródło światła i zwykła żarówa. Co jeszcze? Bo tutaj zapomniałem pokazać najważniejszego, jedno z ważniejszych, że tak powiem. Mamy tutaj nawiewy w końcu, tak? Nawiewy również są w Toyocie Corolli oraz dodatkowe dwa gniazda, dwa gniazda U S B. Widać, widać, tak, tak, więc tutaj gniazd jest pięć, każdy sobie załaduje telefon podczas jazdy, tak więc jest, jest czym ładować. Dobra, kilka słów o bagażniku. Bagażnik y, otwieramy z pilota, bądź też dotykając, tutaj jest otwierany elektrycznie. Niektóre wersje posiadają otwieranie takie tutaj nogą, ta wersja nie posiada, albo <laughs> ja nie potrafię tego obsłużyć, zawsze mam z tym problem generalnie. Dobra, naciskamy tutaj. Tradycyjnie. To jest fajny gadżet, ale zawsze się zastanawiam, jak długo to będzie działać. Nie wiem, wolałbym tradycyjnie otwierany niż tam elektrycznie. Mm, tak. Ustawny pakowny pięćset osiemdziesiąt litrów, podwójna podłoga, co prawda tak malutka szczelinka, ale jest. A pod spodem roleta schowana. Tutaj gdy otworzymy te plastiki, to wszystko się tu mieści. Um, tak jak powiedziałem, podwójna podłoga, ale ta, to obniżenie jest stosunkowo niskie. Nawet, a nawet jak roleta jest wsadzona, to nie można tego obniżyć. Czyli na to należy zwracać, zwracać uwagę. Co tu jest? Tu jest chyba tylko zaślepione, tak? To jest tak zaślepione tutaj, żeby była równa przestrzeń.
Gdy się położy po fotele, to już ta przestrzeń jest bardzo, bardzo duża. I spróbuję się nawet położyć. No nie, nogi mi wychodzą, to prawda, ale jest całkiem dużo miejsca. Ale uszczelka odeszła. O. Trochę zabawy i już uszczelka odeszła. Dobra, zamykamy ten, ten burdel. To jest tak, kwestia spalania w tym samochodzie. Mm, tak jak nie zauważyłem zbytniej, jeżdżę trochę tym autem już teraz i powiem wam, że nie zauważyłem zbytniej różnicy w spalaniu pomiędzy dwu i pół litrową hybrydą a hybrydą jeden sześć Corolli, ponieważ tak szczerze mówiąc, ok, tutaj jak się depnie i się wykorzystuje ten pełen potencjał tego samochodu, czyli dwieście dwadzieścia dwa konie mechaniczne, to wówczas to spalanie nie jest jakieś tam rewelacyjne. Chociaż jak na samochód, y, o tej masie, to i tak jest dobrze, bo spalanie wynosi czterdzieści, chyba tam było siedem albo osiem M P G, to było to, co udało mi się zrobić najniżej. Em, miałem co prawda też trzydzieści chyba siedem, ale to tylko dlatego, że przemieszczałem się tym samochodem z miejsca na miejsce, robiąc zdjęcia, e, przestawiałem go na mm, parkingu, aby zrobić, em, inne ujęcia z kamery. Tak więc to zabijało mi to spalanie, ten wynik spalania, ale normalna jazda to tutaj naprawdę jest taki sam, a nawet lepszy, nawet lepszy bym powiedział, wynik niż w Corolli. Ja teraz jadę z powrotem, wczoraj miałem chyba siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć M P G, aż wzeszło do chyba do siedemdziesięciu czy nawet pięćdziesięciu siedmiu na sam koniec, czyli żadna rewelacja. Tutaj jadę, robię tą samą teraz, dokładnie tą samą trasę, wracam z tego samego miejsca i mam spalanie rzędu dziewięćdziesiąt pięć M P G, czyli to już jest naprawdę super wynik. Ok, teraz dziewięćdziesiąt cztery, tam troszeczkę było z górki, teraz jest jazda miejska i tak naprawdę podejrzewam, że na sześćdziesięciu dwóch, trzech to się skończy, czyli jest, jest naprawdę bardzo dobrze. Dobra, jadę teraz w terenie niezabudowanym. Małe opóźnienie na pedał gazu. O, tu wyje. Wyje, ale... Ale powiem ci... Uuu! <laughs> Idzie! Idzie jak burza, muszę zwolnić, bo prędkość rewelacyjna. Od razu spalanie mi wzrosło <laughs> z tego krótkiego odcinka. pięćdziesiąt cztery przecinek osiem to jest pięć i pół litra. pięć i pół litra na dwa i pół litra silnik. No to tutaj jest postęp. Dobra, e, mamy tutaj, wjeżdżam w teren niezabudowanym, tak zwana country road. I troszeczkę przyspieszę tym samochodem. Generalnie wrażenia akustyczne są większe niż w Corolli. W Corolli było bardziej cicho.
Też tam coś tam stuka, ale to może dlatego, że ja mam statywy i tak dalej, to z bagażnika. W Corolli bardziej było słychać opory powietrza spod nadkoli. Tam, tam było bardzo głośno w tym samochodzie. Tutaj tego nie ma, to jakby hałas idzie od przodu. Mam pięćdziesiąt pięć, czyli osiemdziesiąt osiem kilometrów na godzinę. No właśnie, teraz mogę się posiłkować tym drugim wyświetlaczem, drugim wskaźnikiem jakby prędkości. To już nie będę musiał tego wrzucać w napisach. Tak czy inaczej, dojdźmy do sześćdziesięciu. O, teraz poszedł. sześćdziesiąt. Uuu! Idzie grubo. dwa i pół litra silnik, napęd na cztery koła. Taką mi dali. Czyli jest, fajnie, troszeczkę nawet zwalniam na zakrętach, bo nie tyle, że się nie czuję stabilnie, siedząc tak wysoko, ale czuję tą prędkość. Tutaj jest, tak jak we wszystkich hybrydach, jest jakby taka cienka czerwona linia, czyli taka granica na nacisku, docisku pedału gazu, że równomiernie dociskając ten gaz nabieramy tej prędkości, nabieramy, ale gdy nagle mocniej depniemy, to automatycznie ten silnik wkręca się na wysokie obroty i do przodu, wypiera do przodu. Tak więc to jest, to jest bardzo, bardzo wyczuwalne, szczególnie w tym samochodzie. Dobra, i słuchajcie, podjechałem właśnie na miejsce i teraz tak, mówiłem, że będzie siedemdziesiąt dwa albo siedemdziesiąt trzy M P G, a tak naprawdę jest, nie wiem, czy to dobrze widać z tej kamerki, przełożyłem tutaj. Zobaczcie, jest siedemdziesiąt dziewięć przecinek jeden, czyli ten samochód przy silniku sporo większym jest o wiele bardziej oszczędny od Toyoty Corolli. Tutaj jeszcze historię zobaczymy. Nie wiem, czy dobrze widać. Tak, dobrze widać. Dzisiaj to jest moja, mój wynik siedemdziesiąt dziewięć przecinek jeden. Wcześniej był najlepszy czterdzieści jeden przecinek pięć, czyli mój wynik jest najlepszym wynikiem. No i to tyle, jeśli chodzi o Toyota rav cztery. Ja zapraszam Was do odwiedzenia mojej strony internetowej Auto Start Test. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco. Ja już się z Wami żegnam. Dziękuję za uwagę. Dbajcie o siebie i Wasze cztery kółka.